Przypomnimy sobie, jak się rozwiązuje równanie nierówności kwadratowe, a później zrobimy sobie parę takich zadań bardziej na rozszerzenie. Więc gdy mamy równanie kwadratowe bądź nierówność, czyli coś z x do kwadratu, czy z jakimkolwiek innym wyrażeniem do kwadratu, to będziemy najprawdopodobniej musieli policzyć wyróżnik delty, który się równa b kwadrat minus cztery a c, czyli coś, co pewnie liczyliście i będziecie jeszcze liczyć tysiące razy, gdzie b kwadrat to współczynnik przy x, a to współczynnik przy x kwadrat, czyli w tym przypadku jeden, a c to współczynnik, to jest ten wyraz wolny, czyli ten wyraz, który nie ma e, żadnego x. A więc w przypadku tego równania i tej nierówności delta będzie równa b kwadrat, czyli minus cztery do kwadratu, minus cztery razy jeden razy trzy, czyli e, cztery. Kolejnym krokiem jest zrobienie pierwiastka z delty, czyli policzenie dwa i policzenie miejsc zerowych. X jeden to jest minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a, czyli kolejny wzór, który będziecie używali e, tysiące razy, który najprawdopodobniej będzie Wam się śnił po nocach. Jest to równe mm, cztery minus dwa przez dwa to się równa jeden oraz x dwa to się równa minus b plus pierwiastek z delty przez dwa a, czyli cztery plus dwa przez dwa, czyli trzy. I w ten sposób dostaliśmy miejsce zerowe takiej oto funkcji, czyli możemy sobie to mniej więcej narysować, jeden, trzy, no i dostajemy coś takiego. Tak by wyglądała funkcja o wzorze, który mamy podane. I teraz, ponieważ to jest równanie, to mamy znaleźć, kiedy ta jakby funkcja równa się zero, czyli mamy znaleźć jej miejsce zerowe i to właśnie zrobiliśmy, bo liczenie wyróżnika delty, delta i liczenie x jeden, x jeden, x dwa to jest właśnie liczenie miejsc zerowych. Co z tą nierównością? Ta nierówność pyta, kiedy ta funkcja ma wartości mniejsze od zera, czyli kiedy ta funkcja ma wykres pod osią xów. Dla jakich xów e, wykres znajduje się pod osią xów? No i widzimy, że dla xów od jednego do trzech się znajduje właśnie pod osią xów i możemy to sobie zapisać tak. Niektórzy oznaczają tutaj e, minusik tutaj wewnątrz. Czyli rozwiązaniem tej nierówności są x należące od jedynki do trójki, bo właśnie dla tych xów, na przykład dla minus dwa, e, dla dwa, przepraszam, wartość tego będzie ujemna, tak? Dla dwójki będziemy mieli dwa do kwadratu minus cztery razy dwa plus trzy, czyli cztery minus osiem plus trzy, czyli minus jeden.
No i tym, na tym właśnie polega rozwiązywanie nierówności. Tylko pamiętajcie o, o sensie tego, bo w tym momencie, jeżeli tutaj będzie minus i będzie odwrotny wykres, to Wam się nie pomyli. I to jest też przydatne zrozumienie sensu tego, później jak będą trudniejsze zadania z parametrami. No więc tak, gdy liczymy sobie ten wyróżnik delta o wzorze b kwadrat minus cztery a c, to nas mogą spotkać trzy sytuacje. Może nam wyjść to dodatnie, tak jak w poprzednim przypadku, równe zero bądź ujemne. Co się dzieje, kiedy jest to dodatnie? Nasza funkcja wygląda tak, albo wygląda tak, w zależności od tego, czy ten współczynnik a we wzorze jest ujemny bądź dodatni. I w obu tych przypadkach widać, że te miejsce zerowe istnieje. Możemy sobie policzyć. No skoro istnieje delta, to w tym momencie wzór x jeden, x dwa na minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a ma sens i tak samo ten drugi, ponieważ ta delta jest dodatnia, więc możemy obliczyć z niej pierwiastek. Co się dzieje, kiedy delta jest równa zero? W tym momencie delta nam wyjdzie zero, jeżeli funkcja ma postać taką albo taką, czyli że jej miejsce zerowe będzie jednocześnie wierzchołkiem. Krótko mówiąc, będzie się tak stykać z osią O X. No i w tym momencie to miejsce zerowe mamy tylko jedno. I zauważcie, że w tym momencie pierwiastek z delty będzie równy zero, więc ten wzór na x jeden minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a, to to jest równe zero, tak? Więc po prostu zostaje minus b przez dwa a. Jak spojrzycie do karty wzorów, to też zauważycie, że minus b przez dwa a jest to wzór na e, wierzchołek, tak? Bo tutaj mamy minus delta przez cztery a, to jest na x, to jest na y, bo w tym przypadku wierzchołek e, jest naszym miejscem zerowym, czyli jest to i miejsce zerowe, i wierzchołek. Natomiast gdy delta jest mniejsza od zera, to sytuację mamy taką. Hop i hop. Czyli nie ma żadnych miejsc zerowych, no i w tym momencie wzór nie ma sensu, no bo nie da się wyciągnąć pierwiastka z delty ujemnej. No i w tym momencie mm, równanie coś tam, coś tam, coś tam równa się zero nie będzie miało żadnych rozwiązań, no bo widać, że funkcja w żadnym miejscu nie przecina osi O X. Jak się rozwiązuje równania mm, kwadratowe, czyli coś e, z wyrażeniem x do kwadratu? Pierwsza zasada, wszystko na jedną stronę, czyli w tym przypadku będzie x kwadrat po lewej stronie, to też na drugą stronę, czyli plus x minus sześć równa się zero. I gdy po lewej stronie mamy wszystkie wyrażenia, a po, a po prawej stronie zero, no to kolejnym krokiem jest wyznaczenie delty, czyli to będzie b do kwadratu, czyli współczynnik przy x, czyli jeden do kwadratu, minus cztery razy minus sześć.
Czyli minus cztery razy, a tutaj jeszcze razy jeden, tak, minus sześć, bo tutaj, bo to jest c, czyli wychodzi dwadzieścia pięć. Kolejny krok to pierwiastek z delty, który jest równy pięć. No i znowu mamy x jeden, x dwa, no i wzory będą e, minus b, czyli minus jeden, minus pierwiastek z delty, czyli minus pięć przez dwa a, czyli przez dwa i to jest równe minus trzy, a drugi minus jeden plus pięć przez dwa a to jest równe e, dokładnie dwa.